Jeżeli jeszcze nie widziałeś innych filmów z mojego kanału Clash Royale, zapraszam do playlisty. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, wspomóż mnie i daj suba. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zobaczymy, czy w końcu uda mi się wbić arenę legendarną. Wczoraj troszeczkę się w końcu wkurzyłem. Napisałem na grze, że jak nie wbiję legendarnej, to się sobie coś zrobię. No ileż to można krążyć w ciągu, cały czas krążyłem koło granicy dwa tysiące osiemset pucharków i nie mogłem, nie mogłem się przebić przez tą y, barierę, żeby dojść do legendarnej. W końcu wczoraj się wkurzyłem, troszeczkę mi poszło. W tej chwili mam dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt siedem, potrzebuję tylko dwadzieścia trzy punkty do legendarnej. Legendarna jest od trzech zwyż. Mam nadzieję, że mi się uda. Gram deckiem właśnie z Royal Giantem, troszeczkę przerobionym niż wam pokazywałem. Tak on wygląda. Zaraz wam pokażę, jak mniej więcej wyglądają walki. Tutaj miałem, no to było w klanie. Tu była wygrana dwa zero, tu była wygrana trzy jeden, tu niestety właśnie przegrana jeden zero. Tutaj też w klanie miałem dwie walki sobie odbyłem. Tutaj właśnie wygrana dwa, trzy zero, tu przegrana, tu przegrana. Mm, tu wygrana. Jak widzicie, jest sporo wygranych, remisy, więc ten deck nadal się sprawdza. Troszeczkę mam nadzieję, że udało mi się go troszeczkę opanować i dzięki temu w końcu mam szansę na arenę legendarną. Nie chciałem pokazywać żadnej powtórki, jeżeli już bym wbił tę legendarną. Mam dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt siedem pucharków. Chciałem to po prostu na żywo nagrać i wam pokazać. Mam nadzieję, że się uda. Jeżeli nie, no to mam cały dzień, będę próbował wbić tą arenkę. No dobra. Mój deck jest ustawiony. No i teraz zaczynamy. Mam nadzieję, że się uda. Życzcie powodzenia, trzymajcie kciuki. Już Hog Riderem leci. Trzeba Hog Ridera szybko zdjąć. Czyli będzie grał na Hoga. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie mam jeszcze eliksiru. Na razie zagram w ten sposób.
Jest, mogłem poczekać na Gianta. Go wypuścić. Dobra, teraz go wypuszczę. Barbarzyńcy tam trochę obiją. No i Giant powinien troszeczkę... Jeszcze jeden strzał i jest jedna wieżyczka dla mnie. Ładnie to poszło. Ale zaraz pewnie on mi z moją zbije. Hog Riderem gra. Trzeba się zabezpieczyć przed tym Hog Riderem. Dobra, teraz powoli. Trzeba tym budynkiem się będzie widzieć, że próbuję, próbuję tego barbarzyńców nie da spokoju odetchnąć. Trzeba będzie <clears throat> ten eliksir w końcu postawić. Mam nadzieję, że trafię. Do Hog Ridera dopuścić. Teraz zbił mi tą wieżę. Teraz lecimy z kolektorem. Czekamy trochę na eliksir. Dobra, rzucił. W ten sposób polecę. Fireballem. Może się uda, może się udać. I będzie legendarna arena, proszę. Nie mogę w to uwierzyć. Udało się za pierwszym razem dzisiaj podejść. Jest legendarna arena. Pierwszy raz. Wiem, że już niektórzy są dawno na tej trzydzieści jeden. Jest. Tak, legendarna. Na waszych oczach się dzieje historia. Dobra. Udało się za pierwszym razem podejść. Ale jestem zadowolony. Legendarna arena. W końcu przełamałem tą złą passę i udało się przejść. <laughs> Dziękuję za to, że mnie oglądaliście i oglądacie i zapraszam na kolejne odcinki na moim kanale. Do usłyszenia.